Wy to widzicie, prawda? Wy widzicie, gdzie ja się znajduję. Do jakiego miejsca was dzisiaj tu przyciągnąłem. To jest powrót. No, powrót. Ultimate Custom Night. I nie wiem, próbuję coś. Zagrać sobie tak, jak grałem kiedyś. Ze starym staffem takim, jak zawsze miałem. Zawsze ustawiałem i dodać do niego coś nowego. Oprócz tych przeskazek, tego wszystkiego dodać do tego coś nowego. Coś, co mi jeszcze bardziej by się wgryzło w dupę. Ciebie nie było, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy ty byłaś, to zawsze... Tych trzech nigdy nie jestem pewien, jak to jest. Dobra. Ty tutaj na spokojnie możesz być. Ty też. Wy pamiętam, że byliście wszyscy. Ty też. Boniacz też, bo boniacze praktycznie no... Jakie boniacza, boniacz nic tam nie zaczepia, nic nie rusza mnie tam. Nawet. Well. Nie, dobra. 5500. Ja nawet nie będę ruszał tego. Dobra, jest mały chaos, ja się nie odzywam, nie wiem czemu.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Wal się B, czy tam Bibi, tak? Nie, jak to się nazywasz?
Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Wstać co to w dupę.
You knew I'd get you eventually.
To nie jest jakieś strasznie ciężkie. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze powiedziawszy. Strasznie dużo tutaj tego jest na słuch. I czasami niektóre dźwięki się nakładają i to jest problematyczne.
You and I don't get to talk as often as I'd like.
Dobra, ja zapomniałem o czymś, co się robiło zawsze przy tych śmieciach. Fuck house. Dobra. Fuck.
Say cheese! Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Nie te drzwi.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
O tyż! I hate you very much.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Uff, jest.
You're not so big. Just a bite-sized morsel.
Tak do mnie mówisz. Dobrze, nie zesraj się. Dobra, po 10 lat, chora. Ale serio, ja pierdzielę. Nie wiem, czy ja na niego... Nie mam pytanie, czy ja na niego poświeciłem wtedy, kiedy nie powinienem? Czy on po prostu był i ja nie zaświeciłem? But I don't know. Let's go! Tak. Teraz poświeciłem na niego wtedy, kiedy nie powinienem. No pomijaj to. Teraz poświeciłem na niego wtedy, kiedy nie powinienem. Bo sprawdzałem, czy w ogóle latarka działa poza tym. O, inne biuro. Dobra, sztos. Fuck. Mylę się, mylę się. Ja muszę włączyć kamerę. Szybko, wejść tam, na duct system i nacisnąć ten. Duct system, tu, mam to w dupie, walcie się wszyscy. Dobra. Zrobiłem to dostatecznie szybko. Nie wiem, czy ja dobre drzwi zamknąłem, dobre drzwi zamknąłem.
Flash that light all you want. It can't save you now.
Nie świeć na prawą stronę! Teraz nie zdążę to zrobić, zdążę. Dobra, to trzymam, bo ja się boję Aftona, no ja nie chcę. No. Ja zawsze trzymam zamknięte czy te. Bo to free coiny, jakby nie patrzeć.
Today's all
Please deposit 5 coins.
Dziękuję.
Please thank you for depositing 5 coins.
Ten jest czasami tak zrąbany, że wydaje mi się, jakbym Ballora szła. Ja mam pytanie. Skoro ustałem ten dealer, czy ja muszę go resetować co jakiś czas? Wejść po prostu na niego i po prostu go znowu tam nacisnąć? Bo ona mnie zabierze drugi raz. Ten, który... No nie, po prostu Freddy nie. I... Nawet się do mnie zbliżyli. <clears throat> Fuck. Nienawidzę cię, gro. Nienawidzę cię, gro. Nienawidzę cię, gro. Nienawidzę cię, gro. F zostało to zamknięte. Przecież ja tu nic nie widzę. Fredziaczki. Ej, mam pytanie, czekaj, czekaj, czekaj. Co wy tu?
Please deposit 5 coins.
Open duct.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. You are attempting to. You are attempting to. You are. You are.
Freddy doesn't.
You. Thank you for depositing 5 coins.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Ty gnojcu.
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know.
You knew I'd get you eventually.
Uff, spokojnie. Zamiast się drzeć i wyzywać tą grę od głupich. Od głupiej. Pomyślmy, na co tego gnoja wymienić. Wiesz co? Wal się. Będę spokojniejszy. Nie muszę tak często na kamerę patrzeć. Dobra, szybko. Mam nadzieję, że dwa naraz poszły. F, szmato. Mam wrażenie, że tam coś widziałem. No! Klikam, klikam to.
Nie, nie, nie zdążyłem.
Please deposit 5 coins. You are attempting. Thank you for depositing 5 coins.
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new
Ja tak siedzę cicho, bo... <laughs> O fuck. Muszę co jakiś czas resetować tam, bo oni sobie do tego idą potem od tego audiolura.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Nie!
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ja pierdzielę. Już nie wiem, co ja robię.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Dobra, przegrałem, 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 przegrałem. Ostatnia próba. Last one. Bo nie mam teraz dużo czasu na nagrywanie tego kiedy indziej. Po prostu przysiądę do tego i to zrobię. Dobra. Na speedzie audiolure. Wypierdzielać gówniaki. O fuck. O shit. Nie słyszę z twojej strony. Fuck, no. No dawaj, otwórz to.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Serio, zmarnowałem energii dużo. Przecież nacisnąłem. Nie zdążę.
You are attempting to. Thank you for depositing 5 coins.
Ja nie... Miałem hitera włączonego! Autolur, autolur, autolur.
I'm ready for my
A żeby ci się w życiu wiodło.
Yar, you win some, you lose some.
Ty szmato!
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Za dużo. To ja nie miałem energii. Ja zbyt dawno to nie grałem. Ale serio, to jest dla mnie za dużo, ja pierdzielę. Jak ja to przysiądę i to zrobię. Muszę to zrobić.